Hej, to znowu my!
Oli i dzisiaj Retail Box dwanaście saszetek otwieram.
Arek! Tak, zrobimy sobie na połowę, na razie dwanaście otworzymy. Czekaj, czekaj, Oliwerek.
O, może?
Może ja przetnę.
O.
O, Oli sobie poradził, czyli nie trzeba noża. Jest cały box, ale my dzisiaj otworzymy połowę, żeby mieć coś na jeszcze na inne filmy.
Ty sześć, ja sześć.
Dobrze, wylosuj nam tam jakieś fajne.
O.
O, cały boksik się fajnie prezentuje.
Są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mhm. Mhm. Ja mam sześć, to moje, tak?
Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra. Oli mówi, że jest po sześć, dwanaście wędruje na następne filmy. Wszystko się zgadza. No to co? Lecim na Szczecin.
Dobra. Zaczynam.
Oli zaczyna. Ciekawe, ciekawe. Kto to ciekawy wpadnie nam? <laughs> Ciekawe, ciekawe.
Puszcza Siemaszko, Radomiak Semedo, Mer Meriluoto Stal Mielec, Cracovia Rakoczy, Josue Legia i o, jeden na czterysta Petkow.
Aha. O! Wow. Petkow. Super karta. Tak, złote będziemy dawać sobie tak o. Tu na przodzie, a te takie e, normalne z boku. I kogo ja to mam? Bartosz Nowak, Raków. Znowu Raków, Kowaczewicz, Kowaczewicz. Steczyk, Ruch Chorzów. Jest Legia, Paweł Wszołek. Teraz mamy Gettingera ze Stali Mielec. I jeszcze złota taka Miłosz Trojak, Korona, to jest jedna na czterysta. Bardzo fajne te karty, nam się podobają. Mam nadzieję, że Wam też się podobają.
No.
Fajna kolekcja.
Kopacz!
Zagłębie Lubin.
Widzew Szota. Zator.
Korona? Nie, to jest, to jest Korona.
Tak, Korona. Stal Mielec Wołkowicz. Pogoń Szczecin Stipica. O, Team Spirit.
Wow, Tomasz Pieńko?
Z, tak, z Korony Kielce.
Nie, Zagłębie Lubin to jest.
Zagłębie?
Zagłębie Lubin.
Aha, Zagłębie Lubin, bo ma jakieś same loga.
<laughs>
Pewnie.
No i patrzymy dalej. Ariel Mosur, Piast Gliwice. Tego też widzieliśmy na meczu Polska U dwadzieścia jeden z Niemcami, strzelił gola nawet.
No.
Tomasz Swędrowski grał kiedyś w naszym M K S-ie Kluczbork. Dani Ramirez L K S. Marco Eman Stal Mielec. Karol Borys Śląsk Wrocław. I jeszcze mamy Ksawier Dziekoński, jeden na czterysta, bramkarz z Widzewa. Ja mam dwie karty, te jeden na czterysta na razie.
O. Pienko.
Znowu pięć <laughs>
Zagłębie Lublin. Kapustka Legia.
O!
Radomiak Henrique. Jędrzejczyk Legia. L- Nahuel Leiva Piast.
Lejwa.
O, i Rivas Forever.
Śląsk Wrocław. Śląsk Wrocław to był.
Aha. I Rivas Forever.
Super karta. Kto to jest? Augustyniak i...
Da Silva.
Aha. Bardzo fajna karta. No ty masz fajne te karty. Ja mam tu dwie takie same. Na zdrowie.
Nie.
I kogo my tu mamy? Piotr Wlazło, Stal Mielec. Yy, Stavropoulos, Warta Poznań. Na zdrowie. Tomasiewicz, Piast Gliwice. Koutris, Pogoń, Szczecin. Olsen, Śląsk Wrocław i też Rivals Forever, też zawodnik z Legii Paweł Wszołek i Sekulic z Górnika Zabrze.
O!
Ile jeszcze mamy? Ja mam trzy. To ty też masz.
No ja też.
Mhm.
O. Jensen Górnik Zabrze. Lech Poznań Joel Pereira. Częstochowa Lederman. Radomiak Alves. Puszcza Słowiej i Howard Takacz z Korony Kielce.
Mhm. I moja czwarta saszetka. Szymonowicz, Warta Poznań. Łaski, Jagiellonia. Marciniak, L K S. Kelcztrum, Lech Poznań. Denis Jastrzębski, Śląsk Wrocław. I Team Spirit Bartosz Kopacz, Zagłębie Lubin. Oli ma dwie do końca, ja też.
Tak. Cracovia Makuć. Puszcza Hajda. Radomiak Abramowicz.
Mhm.
Marchwiński Lech. Warta Pleśnierowicz i Team Spirit Rosji z Radomiaka.
Mhm.
Moja przedostatnia. O, znowu jakieś te do grania.
A one są z tym? A, z papieru.
Nie, takie zwykłe. Jokota, Górnik Zabrze. Stal Mielec, Kochalski. Mroziński, Puszcza. Cracovia, Kelman. Patryk Sikora, Ruch Chorzów. I jeszcze mamy Next Gen, Jakub Lewicki z Jagiellonii.
A, jeszcze jedna saszetka.
No, twoja ostatnia, nie śpi.
Czego się... O. Częstochowa Bieszczad, Bieszczad, Dąbrowski Lublin, Puszcza Zapolnik, tu jest e, Piast, Dziczek, Wędry Pogoń i Team Spirit Almor, Al,
Wędrychowski, Pogoń. Almerowicz. Almerowicz, <laughs> Jagiellonia.
Alomerowicz.
No, bramkarz Jagiellonii. I ostatnia saszetka z dzisiejszych dwunastu. O, znowu to do grania. <laughs> I tak, kogo my tu mamy? Wdowik, Zagłębie. Janicki, Górnik Zabrze. Paweł Jaroszyński, yy, Cracovia. Markus Bregak, yy, Widzew. Lukas Podolski, Górnik Zabrze. I ostatnią kartą to jest Team Spirit Marek Hanouszek, pomocnik z Widzewa. Tak, o, jeszcze tak właśnie z tyłu wyglądają te karty.
T S Team Spirit trzydzieści cztery.
Czeski pomocnik urodzony właśnie kiedyś urodził. Fajna taka sprawa, że jest opisane. A tu trochę różek.
Tak.
Także to było dwanaście saszetek yy, z boksa.
Retaila.
Właśnie o to chodzi.
I to film Woolworth.
No ja trafiłem co, tylko takie Rivals Forever, nic, nic specjalnego w sumie.
Ja też Rival Team Spirit.
No dalej szukamy w końcu autografu.
Autografu.
Może nam się uda. Następne koszulki już są, także zobaczymy.
Koszulki już mamy. Tak.
Także dziękujemy za dzisiaj. Mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Zapraszam na kolejne filmy i do następnego.
Ciao.